I like you. I like you. I like you.
Siemka, witam was w drugim odcinku naszego Let's Playa. Let's Play M W dwa. Wstawaj szeregowy, ale rangerzy prowadzą natarcie naprzód. No to lecimy sobie. Przepraszam za lagi bardzo. Ale niestety ja tak mam już, że to na górę miałem chyba iść, mi się zdaje. To chyba później mam iść. To się tak zdaje, że później. To sobie tutaj pójdzie. O. Używamy i strzelamy. To są takie granatniki. O. Bum. Jeszcze wyżej trzeba. O nie, o, pięknie, w schody walłem. O, widzisz, strzelają we mnie. Pięknie, znowu schody. Troszkę wyżej. O, teraz było pięknie. Uciekają. Teraz muszę iść na górę. Wycofują się, tylko widać, że idą, a nie. O, żebym im zawalił. Jestem najlepszy. <laughs> Idziemy teraz na górę. O Jezus, Jezus. Kurde, przez tego frapsa tak mi laguje, że... Gdzie mam iść? Tutaj, do tego. Yo, yo, yo. Siema, Cruncher jest. dziesięć sekund. O, jak ja lubię z tego strzelać. Patrzcie. Ciskamy tylko na te. Tak będziemy jechać. Uhu! Ale urwało. <laughs> Dobrze, jesteśmy w drodze. Już muszą się drzeć ciągle. Juhu, juhu. Ciągle juhu, juhu. Jakie mamy? Poszukaj nieprzyjaciół, nie strzelaj, dopóki nie zostanie zaatakowany. Aha, dobra.
Więc sobie teraz jedziemy autkiem z kolegami z armii. Jak widzicie tutaj yy, K P, K P L, jak to się, nie wiem jak to się czyta. Przeszukują teren. Widzisz coś tam, widzę mgłę. <laughs> Usłyszałem dead, a tu na końcu jest pusto. Dziwne. Czyżby gra nie była dobrze yy, skonfigurowana. Znaczy przetłumaczona, przepraszam. Skonfigurowana to ona jest pięknie, ale przetłumaczone, przetłumaczenie jest za bardzo trochę niedobre. Dobrze powiedział West. Wood. Chyba tak, Westwood. O. Widzicie tam? Tam są, ale... Jak widzicie, było nie... Posz... Strzelają do nas, więc już mogę strzelać je. Yy, uciekamy. Lecimy z koksem. Ach! Ach, bo zrobię denną. Ulala. Tak jak myślałem. Jesteś ranny, mam się schować, więc... Proszę bardzo. To była A K. Mamy A K. Bardzo fajna broń na multiplayer. No, wezmę R P. No, zamiast tego wezmę to. Idziemy na górę.
Gdzie? Tak jak mówili na treningu, opłaca się yy, przyrząd, używać przyrządów. Więc... Co my miałem jeszcze tak? dwa jeden, zgłaszam jeden, wyeliminów się na szkoły. O jeny, zaraz zdechnę. O, tak jak mówiłem. Idę tak jak mówią. A... Uwaga. Aj! Wbijamy tam. A, zabiją mnie. Dobra, jest. Mamy to. Tam nic nie ma. Przepraszam. Aj! Żeby tak się ukryć, to trzeba być Arabami. <laughs> Bez obrazy. Jeżeli jakiś nawet Arab mnie tu ogląda, to bez obrazy. Granata rzucę sobie, albo nawet dwa. Mm.
Wszystko gra, na razie wszystko gra, więc możemy sobie tutaj robić. Aj! Dobra, idziemy dalej. Czysto. A, a. Dobra, jesteśmy. Hunter dwa jeden, coś tam, coś tam. Przekaż raport. Quest niebezpieczny, na nieprzyjaciół wycofuje się, eliminuje pojedynczych wrogów. Zrozumiałem, Hunter dwa jeden, udaj się do punktu zbiorowego, zachąć zdrowie, w okolicy mogą się znaleźć zbrojeni przeciwnicy. Odbiór. Bez odbioru. Teraz. Aj, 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 aj. Aj, padłem. Na tych lagach to się nie dziwię, że padłem, kurde no. Co by tu zrobić? Jak macie jakieś rady dla mnie, to bardzo posłucham. Dobra, two o'clock, kontakt jest. Zabity. Możemy iść dalej. Czysto. I koniec misji pierwszej, a to jest generalnie. No, no to siemka, pozdrawiam was serdecznie, Korzy.